Cześć kochani, ja jestem Marta, a to jest kanał Zwyczajna Kobieta o życiu na malutkiej podkarpackiej wsi. Ja właśnie zabieram się za śniadanie. O, mam rybkę, dwa kawałki, idzie okres świąteczny, więc można wyrwać naprawdę smaczną rybę na wsi w sklepie. Jeszcze sobie do tego muszę przygotować pajdę chleba i zabieram się za jedzenie. A Was dzisiaj zapraszam na film, w którym pokażę Wam, jak przygotowuję smalec, który nie jest smalcem, a raczej ma nie smakować jak smalec, a ma przypominać konsystencję smalcu.
Mamo, kiedy rodziła mnie?
No to nie można się bić.
A jestem taka miła.
Ty też jesteś miła.
Kiedy nie ze mną bawić?
Krysia, czemu się nie chcesz z Wandzią bawić? Idź, będzie się bawić z tobą. Dramaciki kobiece, <laughs> siostrzane. Tak, także pokażę Wam takie smarowidło po prostu na chleb. Może nawet nie nazywajmy tego smalcem. <laughs> I chcę też upiec sernik, ponieważ bardzo dawno ostatnio piekłam jakieś ciasta i tak mi się zamarzył serniczek, więc dzisiaj go sobie razem wykonamy. Mnie jeszcze trochę męczą zatoki. Nos mam cały czas zatkany. No ale cóż.
Mamo, chcę
Tak? Dziękuję pięknie Ci.
Mamo, mogę być?
Możesz wejść. Ach, moja malutka. Będziesz ze mną jadła rybkę?
Nie.
Nie? A może chcesz spróbować?
Nie.
Mama spróbuje, czekaj.
Jest Coca-Cola.
Dobra.
A co to jest? Kawa?
Uważaj. Spróbuj. Jedną. No, otwórz buzię. Spróbuj. Za mamusię. No proszę cię.
No, jest.
Ale ty też. No spróbuj chociaż.
Nie, ja jestem kawę.
Wandzia lubi rybę w panierce. Bez panierki chyba nie przejdzie. Jednak się Wandzia przemogła.
Ja jem.
No to jedz, ładnie pokaż, jak jesz ślicznie. Jesz czy kroisz i się bawisz, co?
Nie bawię się.
Nie bawisz się. Kroić ci kawałek?
Nie.
Sama chcesz kroić, tak? No w paluszki i do buzi, czy na widelczyk.
Popytajki.
Dobrze.
Zakładam Józefinkę. Józefinka jest moja ulubiona, bo są to zdecydowanie moje kolory, bo ja lubię ciepłą tonację, taką właśnie z czerwienią. Więc ja Józefinkę uwielbiam i Wy chyba również. Okej. Jak to tam jest? Okej. O. Kokardę można wiązać z przodu, można ją sobie również zawiązać z tyłu, jak kto woli. Ja zdecydowanie wolę z przodu. I wyciągam białą fasolę, którą ugotowałam sobie już wczoraj, do takiej dużej miękkości. I zazwyczaj tą fasolę blendowałam w blenderze, ale dzisiaj tego nie zrobię. Dzisiaj sobie przygotowałam taką wyciskarkę do ziemniaków i sprawdzę, czy w tej wyciskarce uda mi się również zrobić to smarowidło na kanapki. Nie jest łatwo. Nie chce mi się myć blendera. Spróbuję widelcem. Oj. Teraz to całkiem już nie wyciągnę. Nie wiem. Chyba bez blendera się nie obędzie. Chociaż może jakąś nadzieję mam w tym widelcu. Zobaczymy.
Ojejku. No średnio, średnio. Moi drodzy, to po prostu przemawia przez człowieka lenistwo. Koniec końców umyłam ten blender i będę robić wszystko w blenderze, tak jak robiłam zawsze. Po prostu chciałam przekombinować, bo nie chciało mi się go myć. A koniec końców i tak mam o wiele więcej rzeczy do mycia niż normalnie bym miała. I tak, do tego smarowidła używam pół opakowania 400-gramowego. Z drugiej połowy ugotowałam całe, z drugiej połowy zrobię zaraz fasolkę po bretońsku. I tak, do tej fasolki teraz usmażę sobie na oleju cebulkę. Podsmażę ją, jedną cebulkę na oleju. Tego oleju też nie będę żałować. Później fasolę z cebulą z tym olejem oraz z solą zblenduję. A na koniec jeszcze jako dodatek, żeby to bardziej przypominało właśnie smalec, usmażę sobie tofu pokrojone w taką bardzo maleńką kosteczkę, żeby przypominało takie skwareczki. Sernik, który wykonuję, jest przeznaczony dla osób, które mają alergię na kurze jajka. Do jego wykonania użyłam kilogram twarogu sernikowego oraz jeden krem mascarpone. Do masy dodałam kubek cukru pudru oraz dwie saszetki cukru waniliowego. A zamiast jajek użyłam 8 łyżek mąki ziemniaczanej. Całość dokładnie wymieszałam. Foremkę wyłożyłam papierem do pieczenia i piekłam w 170 stopniach przez 40 minut. Mój najlepszy sposób na to, aby papier idealnie pasował do blaszki. Robię tak też, gdy piekę chleb. Po prostu go gniotę i on wtedy staje się bardziej elastyczny, bardziej taki skłonny do pracy na foremce. I gotowe.
Moi drodzy, mamy bardzo dobrą godzinę, bo jest dopiero 10:15, a ja zawsze się śpieszę, żeby zdążyć przed pójściem po dzieci do szkoły. Ze wszystkim, wiecie, w domu, z takimi najważniejszymi rzeczami. Także mamy bardzo dobrą godzinę. Ciasto jest już, sernik jest już gotowy do tego, aby włożyć go do piekarnika. Piekarnik się grzeje. Cebulka usmażona, więc zabieram się za dokończenie tej pasty. Pasta gotowa. Stwierdziłam, że jednak nie będę do niej dodawać skwarków, bo nie zblendowało się tak na taką gładką masę w tym blenderze. Także nie trzeba ich dodawać. I słuchajcie, teraz taka kanapeczka z tą pastą, która ma bardzo dużo białka w sobie. Jest też olej i do tego pokrojony ogórek kiszony. I mamy przeboską kanapkę, przesmaczną. Moje dzieci bardzo takie kanapki lubią. A przyznam szczerze, że ja dawno robiłam ostatnią taką pastę i możecie dać mi znak, czy Wy również takie pasty robicie w swoim domu, czy jednak zawsze stawiacie na taki tradycyjny smalec. Moja sypialnia zamieniła się teraz w magazyn. Będę przyklejać teraz etykiety wysyłkowe do paczek. Na początku drukowanie etykiet zajmowało mi bardzo długo i musiałam się połapać, o co tam chodzi, ale już do tego doszłam, więc to drukowanie tych etykiet idzie mi sprawnie. Pakowanie też. Dodatkowo do wysyłek zamówiłam takie folijki, żeby wszystko było zabezpieczone. I teraz wszystko sobie tutaj przykleję. Chciałam bardzo podziękować wszystkim osobom, które ciepło przyjęły moje fartuszki, które mi się podobają, osobom, które zamówiły. Ja w te fartuszki włożyłam całe swoje serce, całą siebie. I to jest moje takie, można powiedzieć, dzieciątko. Teraz w sprzedaży są również frotki, takie jakie mam dzisiaj na włosach, pakowane po 4. I u krawcowej szyją się też nowe fartuszki. Nowe fartuszki, które będą bawełniane, nie będą miały tak dużej gramatury jak tu, ponieważ ten materiał jest bardzo, bardzo gruby, więc tą jakość czuć od razu w palcach, jak się go trzyma. Kolejne fartuszki będą z nieco cieńszego materiału. Będzie to 100% bawełna, ale wybrałam również bawełnę premium, z tego względu, żeby Nie było czegoś takiego, że gdy je upierzecie, kolor się spierze. Także tutaj też postawiłam na bardzo wysoką jakość materiału i również to jest producent polski. Jedzonko zrobione, ciasto prawie upieczone. Zaraz jeszcze szybko zabieram się za zrobienie fasolki po bretońsku. Pościel zmieniona, pranie wstawione, paczki spakowane, z etykietami gotowe do przyjazdu kuriera, więc idzie mi całkiem dobrze, choć muszę przyznać, że nie ma kiedy usiąść. Jak to się mówi, wyśpimy się po śmierci. A ja chciałam Wam jeszcze zdać taką swoją recenzję z poduszki, którą już używam jakieś pół roku i pokazywałam Wam ją wielokrotnie. Jest to poduszka polskiego producenta Trines z włóknami z karbonu. Te włókna są bardzo wytrzymałe, między innymi są budowane z karbonu statki kosmiczne czy najdroższe samochody świata, dlatego ta poduszka ma 10 lat gwarancji, czyli niesamowicie długo. I tak, i dlaczego ja tą poduszkę używam? Miałam kiedyś duże problemy ze swoim kręgosłupem i odkąd używam tą poduszkę, po prostu wysypiam się, czuję się wspaniale i wiele razy Wam ją polecałam z głębi mojego serca, bo naprawdę jest genialna i w końcu nie mam zdrętwiałych rąk i tak dalej, więc czuję się genialnie. I tylko chciałam Wam przypomnieć, że z moim kodem rabatowym macie 50 zł zniżki, a zbliża się okres świąteczny, więc jeżeli szukacie dla kogoś prezentu, to polecam. My już wróciłyśmy ze szkoły. Zanim wyszłam, jeszcze udało mi się ugotować fasolkę po bretońsku. Także teraz akurat jak przyszłyśmy, ona wystygła i jest idealna do jedzenia. I fajnie, że od razu po przyjściu do domu, a pada śnieg, mamy ciepły posiłek. W piecu jeszcze się zażarzyło, jak przyszłyśmy, także podłożyłam sobie. Jest cieplutko.
I co mogę Wam powiedzieć? Że w ostatnim czasie mam jakąś manię. Manię. Jestem uzależniona od czytania negatywnych komentarzy w moją stronę. To jest wręcz jak uzależnienie dla mnie teraz, bo jestem ciekawa, co jeszcze ktoś napisał. Także codziennie przed snem sprawdzam komentarze i obczytuję się tą wszechobecną krytyką, która teraz panuje w moim kierunku. Na początku było mi przykro, później to zaakceptowałam, ale cały czas serduszko kuje to w serduszko, no ale cóż, widocznie tak musi być. Przykro, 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 ale tak musi być. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Życzę wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło, pa.